Dzień dobry, chciałam Wam pokazać, jak szybko nasz sad przekwita. Po prostu dosłownie w mgnieniu oka. I szybko zakwitło wszystko i też bardzo szybko przekwita. Jednak powinno to więcej niż tydzień się utrzymać. Mam wrażenie, że to jest po prostu parę dni. I zaraz tych kwiatów nie ma. No szkoda, bo to jest naprawdę piękny widok, aczkolwiek no właśnie czas Wielkanocy wczoraj, przedwczoraj to była pełnia kwitnienia w naszym sadzie, więc nasze spacery po sadzie, bo w domu spędziliśmy te święta, były bardzo fajne po prostu. Przejście po kwitnącym sadzie, kiedy jest ciepło, słonecznie, miło. To chyba się domyślacie, że to jest ogromna przyjemność. I chciałam Wam pokazać, przedwczoraj był ostatni chyba film, tak na Wielkanoc, więc jak to się szybko wszystko zmienia, zwłaszcza to jest, dochodzimy do śliwek, one już prawie że przekwitły, trzeba jeszcze będzie je opryskać, żeby nie było tych robaków. Jak się nie opryska, to niestety będą robaki, będą robaczywe później. We wrześniu, znaczy w sierpniu. W zeszłym roku w sierpniu już skończyliśmy ze śliwkami. Podejrzewam, że w tym roku będzie podobnie, też będą w sierpniu. O właśnie, tak to wygląda. Tutaj amers już właściwie przekwita. Zobaczcie. Zresztą podobnie ma się sprawa z węgierkami, też już przekwitają, zobaczcie. Pręciki zostały. Jabłonie kwitną, wszystko kwitnie. Rzepak w ogóle zaczął też kwitnąć. To jest na innym polu w sąsiedniej wsi, ale też muszę Wam pokazać, też już kwitnie. No po prostu wszystko wybuchło z prędkością światła. No i wszystko trzeba pryskać, wszystko na jeden raz się zwaliło. Jest kumulacja prac. Normalnie powinna być na 3 tygodnie, a wszystko w tydzień się trzeba zrobić. O, też amer, zobaczcie, już przekwita. Jabłonie z kolei, to jest chyba jakiś szampion, jest ten tutaj po prawej stronie, który tak pięknie kwitnie, jest oblepiony. No cudnie to wygląda. Tylko że na majówkę już wszystko będzie, już wszystko przekwitnie. Majówka się zaczyna za tydzień i jeden dzień, no to już akurat właściwie będzie po kwitnieniu, będą jeszcze jakieś tam kwiatki, ale to już będzie. A normalnie było tak, że na majówkę, nawet i po majówce dopiero wszystko zakwitało. Sady raczej w maju kwitły. No będzie tak jak w zeszłym roku, też było wszystko bardzo wcześnie. W tym roku jest podobnie. Tylko cały czas się trochę boimy, o tam zielony dzięcioł, takie piękne zielone dzięcioły mamy w sadzie. Zresztą w ogóle mamy dużo ptaków, mamy i kuropatwy, i bażanty. Innych nie zliczę, żeby tylko szpaków nie było. No ale na pewno one też zawitają w czerwcu.
Też nasze ulubione zwierzątka. Oczywiście żartuję. O, zobaczcie, po lewej stronie to jest sporo czereśni. One już właściwie no, przekwitają. Zobaczcie, jak to wygląda. 3-4 dni temu to jest chyba Regina jakaś. Tak, to jest Regina. Z tego co pamiętam, Regina albo Kordia. No dobrze, mniejsza o to. W każdym razie zobaczcie, już przekwitają. Tu wiśnie z kolei, no jeszcze kwitną, jest pełnia kwitnienia, ale też już zobaczcie, ile już tych płatków jest na ziemi. Wszystko po prostu w okamgnieniu przekwita. Brzoskwinie już przekwitają, zobaczcie. Już bardzo szybciuteńko wszystko przekwita w tym roku. No ale póki co nie ma przymrozków, to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Dla mnie może być klęska urodzaju. Jeżeli ktoś chciałby, żeby było mało, a liczy na to, że będą drogie, no to tak u niego niech będzie. A jednak wolę, żeby było dużo. Mogą być tańsze, ale żeby po prostu były. Ale to jest tylko moja opinia. Po to się wokół czegoś dba, chodzi, żeby jednak było tego więcej, a nie jakieś tam resztki. Chociaż niestety był taki czas ponad 10 lat temu, kiedy wiśni z całego sadu zebraliśmy, nie wiem, może ze dwie skrzynki w sumie by się uzbierały. Po prostu wszystkie wymarzły. No to było zanim jeszcze założyłam ten kanał czy konto na Instagramie, to było z 10 lat temu, około 10 lat temu, nie powiem kiedy, bo nie pamiętam, ale niestety był taki rok. I tak to właśnie wygląda u nas. Dąb jaki zielony się zrobił. Więc tak to wygląda. Tylko na chwilę, a nie, już ponad 5 minut widzę, że się nagrywa. No ale już kończymy naszą wędrówkę po sadzie może w takim razie. To na tyle życzę Wam. Mam nadzieję, że po świętach dobrze się czujecie i że wracacie do rzeczywistości. Że nie ma z tym żadnych problemów, powiedzmy. No i trzeba zbierać siły do weekendu, do majówki później. Wszystkiego dobrego. Do widzenia, do zobaczenia.